Dobra, walim, walim żagle na dół. Raz.
Ale na dół!
Do żagli!
Powiedział, że sobie posadzili tu wisienkę, bo im było tęskno za domem, to mieli wisienki i czosnek i cebulę sadzili. <laughs> Bo oni po prostu byli głodni.
Mówią o mnie w mieście, to z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd.
Mówmy co, który są.
Brudny, niedomyty, w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, pełni cnót, ludzie pełni cnót. Chciałem kiedyś mądrzeć, po ich stronie być, spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, jednym z nich.
Co?
Miałem na
A nie masz oczu pomalowane na czarno.
No miałem, na wycieczce kiedyś mnie pomalowali.
Pomalujemy cię też tu.
Tak. Zrobimy z ciebie
Pokameruję, jeszcze cię zabiję.
Tak.
Żadna z pięknych dam.
Tylko czapki widać.
Tak, na pewno.
Teraz tylko czapki idą. O, krzyczą, będą strzelać.
Tłumaczenie.
A tak się jeden
Oni chodzą, jakby mają...
Ale nie chodzą ładnie.
Inaczej.
Oni będą strzelać do siebie.
Może do niego mówić, że tak ci nie odpowiem.
Gdzie ten lord ten?
Farquaad.
Farquaad.
Farquaad, no jak się nazywało to państwo? No, no, no.
Dulogi.
Dulog, Dulog. Właśnie. To mi się bardzo tak...
Bagno.
No powinna być taka budka i tam te, takie ludziki śpiewające.
Później była foto.
A gdzie zwiał nasz Lord Farquaad?
Każdego z tych rozdziałów jest bardzo fajnie wygląda, tak? Za, za dużym też nie można być, nie? No bo był...
Whisky moja żona, piękna tyś najlepszą z dam. Już mnie nie opuści.
Nie, jeszcze macie. No to przegrana dzisiaj nie zabije.
Co taki
A jak się tam jak
Co ty robisz?
Nie, nie będę sam. Mówią whisky, to nie wszystko. Można bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że, że najgorzej to, to samotnym być, to samotnym być. Nie. Nie wiedzą o tym, że najgorzej to, to samotnym być.